Hej! Chyba dzisiaj już jest ostatnia moja wycieczka na pole. Mateusz właśnie sieje ostatni kawałek pszenicą. Trochę późno, no ale zobaczymy, co z tego będzie. Ciekawe. Ja powiem wam szczerze, że sama jestem ciekawa, jak to będzie wyglądać. Niosę mu właśnie śniadanko, bo biedny nawet nie ma czasu zjeść. Pojechał dzisiaj od razu gdzieś tam chyba o 7 rano. Ma padać, a już teraz jest mokro, to w ogóle to nie schnie, więc miejmy nadzieję, że... Chociaż tak coś tam mówił, że mu trochę wywala. No ciekawe. O, jedzie. Właśnie go widać. Zresztą, no zobaczcie, jakie skisłe powietrze jest. O, tu górka, to akurat nic nie będzie widać. O, ale tam. Tak stoję w dołku teraz trochę. O. Dotarłam. Ale zimno, wiecie jak zmarzłam? Łapki mi zmarzły. Do tego noszenia. O, no mówię, że zimno, ale herbatka ciepła jeszcze, co? Tylko mój mąż...
Pasza.
Milonulka. Ale mój mąż, słuchajcie, pogubił gdzieś wszystkie... Jeden tylko został. A było chyba z 5.
Jeden Wojtek zabrał,
O, to!
bo w RC było.
Wojtek, nie wiem. Musi oddać.
O, nie mogę ten, bo się otworzy.
Zwłaszcza ten zielony.
Będzie musiała trzymać.
Gdzie masz ten zielony?
No właśnie, dobrze uważam.
Ten najlepszy. Kurczę, dostaliśmy, nie wiem skąd to był. Skąd on był?
Z farmu?
Nie, to chyba nie był z farmy.
To jest z Kingspana?
Może? Ale z Kingspana nie są niebieskie? To nie mają? W każdym razie taki fajny, zielony, odkręcany kubek.
O.
Nie taki jak ten z tym dzióbkiem, tylko normalnie odkręcany jak termos. I słuchajcie, tak trzyma.
Nie, to nie był. Ten zielony nie był odkręcony.
Odkręcany.
Nie.
Odkręcany to na 100%. I tak mój...
O kurwa, no to.
A Mateusz jedzie w rów. <laughs> Zapatrzył się na żonę. Ale ty jesteś przylizany?
Czapuszki.
Od czapuszki. Dobra, jadę z nim dwa przejazdy i wracam do domu. Bo już mi się nie chce wychodzić, tak jest zimno. Na pole. A tobie długo? Jeszcze?
Zaś wydaje się tutaj kawałek, nie?
Znaczy to nie.
<clears throat> Do zasiania ile tam? 2 hektary, 3.
No tak, jeszcze poprzeczniaki.
A mam jeszcze 5 poprzeczniaki, no właśnie.
A jeszcze tak się za chwilę zapycha.
Dzisiaj to już jest koszmarne, no.
Wczoraj było dobrze, a dzisiaj to już... Tak. Była taka bardzo mocna rosa, aż to było wszystko mokre. Znaczy rosa, to taka mgła, mrzawka, nie wiadomo co. Droga była mokra, jak wracałem, a dzisiaj rano podwórko suche. Ale to trzyma dziadostwo.
No ale tam się nie klei, ja szłam, to buty miałam czyste. Kaloszki specjalnie wzięłam, nie?
A wiesz, z wierzchu trochę przesło, ale pod spodem i tak jest mokre, nie?
No. Właśnie. Właśnie. No i tak patrzę, że ile tej kukurydzy to jeszcze w ogóle leży.
A to wiesz, jak jest, <clears throat> widzisz pociągnik tam nie ma obklejonych kół, ale z tyłu siewnik już ma, bo on jeździ już w tej mokrej ziemi.
Nie wiem, Nie, nie. Prawda.
Dlatego trochę głębiej sieje.
No nic, zawsze z 4-5 godzinek i się.
Więc ja będę musiał zjechać do domu, bo mi zabraknie nasion. Ziarna. Może Kazik mi przywiezie.
No coś mówił, że może ci przywieźć, tylko byś musiał do niego zadzwonić, powiedzieć ile.
W teorii starczy mi na tam 18,5, może 19 hektarów. Czy gdzieś tam na 1,5 hektara.
Jak na 1,5 hektara ci jeszcze starczy?
Zabraknie.
Aha, zabraknie. A siejesz po ile?
O Jezu, jak mi plecy bolą. Sieję teraz po 150 kilo.
A to tam mówił po 200?
A to wczoraj siałem, jak pierwszą siałem, to po 200.
A czemu?
Bo była grubsza.
Okej. Nic, dobra, wysiadam, zostawiam ci kanapeczkę jeszcze i żeluchy.
No. Widzisz? Już by mnie Bozia skarała.
Widzicie? Widzicie, to ja mu przynoszę na pole jedzenie, a on jeszcze mi coś piąchy chce.
Buziaka węża.
Chyba masz żonie jedno.
Policzek mężowi. Policzek. To tak, to nie.
No.
Jak dziadki.
<laughs>
On daj mu. Języczek też git.
Ale zimno. Mąż nakarmiony. Śniadanie zjadł, herbatę wypił. Ja teraz zmierzam do domu. Muszę trochę w papierach posiedzieć. Mam zaległości, już mi się nazbierała taka wielka kupa, taki wielki plik dokumentów. No i czas się w końcu za nie wziąć. Dobra, trzymajcie się. Hej!